Dzień dobry. Trzeba wrócić do vlogów, bo publikowanie jednego filmiku na pół roku to...
To jest żenada.
Inaczej tego nazwać nie umiem. Tą żenadę reprezentuję otóż ja. Natomiast nie poddaję się i podejmuję kolejną już, nie wiem którą próbę, mega powrotu na YouTube, w sensie właściwie nie powrotu, a rozpoczęcia tak naprawdę YouTube'a totalnie na poważnie. Bądźcie dla mnie wyrozumiali. Trzymajcie za mnie kciuki, mam nadzieję, że tym razem to się uda. Także no co, przechodzę w ogóle dalej do treści tego vloga, żeby no nie przynudzać. Ja nie robię niczego prócz pracy, w sensie jakby moje życie to jest moja praca, jestem w niej codziennie przez 12, czasem
16 godzin.
I nie narzekam, to jest wspaniała rzecz, ale nie mam głowy do tego, żeby coś nagrać, coś powiedzieć. Natomiast te dłuższe formy wypowiedzi, no to prezentuję na live'ach, ponieważ prowadzę też live'y. I na Instagramie, i na TikToku. Zresztą ja zawsze mówiłam i co wynika z moich filmów, jak mieć wszystko w dupie. No sorry, ale mnie nie obchodzi, co ktoś myśli i ja robię to, co ja chcę, ponieważ ja wiem, czego ja chcę i co mi dobrze wychodzi. Prowadzę na Instagramie takie live'y sprzedażowe i wszystko się wyprzedało, więc do drugiej w nocy tam siedziałam, pisałam z klientami, odwieszałam sobie te rzeczy, opisywałam i tak dalej. Te ubrania, które sprzedaję. No i poszłam spać o 5:00 i już z samego rana mnie obudził telefon, czy chcę powiedzieć parę słów do telewizji tam za dwa dni, no nie. Ja mówię, że nie, ja nie chcę, nie chcę, ja chcę spać, no i ale i tak już wstałam od razu, no bo stwierdziłam, że już jak mnie obudzili, to już nie zasnę, a jak zasnę, to będę miała znowu zmarnowany dzień, więc wstałam, wypiłam dwie kawy i od razu przy kawie zaczęłam przez telefon tam odpisywać klientom. Właśnie siedzę przy kompie, nadaję wszystkie paczki, które zostały opłacone. Zbieram się właśnie do wyjścia, bo trzeba do księgowej pójść, na obiad pójść, odebrać plakaty. I chcę Wam pokazać fajowe spodnie, które kupiłam sobie przedwczoraj w lumpie. Moim zdaniem są wspaniałe, cudowne. Co tu więcej powiedzieć, ale z plastiku totalnego i trochę za gorąco jest na nie. Do tych spodni miałam ubierać bluzę z mojej najnowszej kolekcji, aktualnie dostępnej w sprzedaży, Grube baby na trzepaku, taką bluzę trapezową, ale przebrałam spodnie na leginsy i ubrałam koszulę z nadchodzącej kolekcji. Kolekcji pogrzebowej, słuchajcie. Koszulę, którą kiedyś w lumpeksie kupiłam mojemu bratu, ale z niej wyrósł chyba. I tutaj mamy odblaskowy napis „Tylko Bóg może mnie sądzić”, taką gotycką czcionką. Przeze mnie zaprojektowane. I do tego ubieram Fioletową, niezwykle pomiętą, ale jedwabną bomberkę, którą kupiłam na Allegro ostatnio, jak byłam chora w jakimś vintage shopie. Nigdy jej nawet nie ubierałam, tylko ją wyprałam, bo jebała strasznie lumpem. No szkoda, że poduszki, które miały być na ramionach gdzieś tu, one są tu i to jest jakieś takie, jakaś taka buła się tutaj tworzy. Zobaczcie, jakie bary mi się zrobiły. Albo to wezmę do pracowni i w pracowni to przerobię, albo muszę zmienić stylizację znowu. Dobra, już wiem, po prostu na koszulę ubiorę kurtkę puchową, bo dzisiaj jest taki dziwny dzień, gdyż jest bardzo ciepło, a wręcz gorąco. Natomiast ja wiem, że będę wracać z pracowni po 22 i będzie lodowato. Zamierzam jechać na hulajnodze, więc będzie jeszcze zimniej. Mam nadzieję, że ani się nie rozchoruję, ale też nie przegrzeję się. Zobaczymy. Wielki test stylizacji. Jeszcze chcę Wam powiedzieć, że zauważyłam, że moja nowo kupiona alokazja totalnie zwija listki, no nie? No i się zorientowałam, że ją przelałam. I obawiam się, że alokazja za 30 zł otóż odejdzie śmiercią naturalną po kilku dniach. O, na przykład ta druga to jest serce Jezusa, słuchajcie. I trzeci listek już jej usechł, czy zgnił, czy cholera wie co. Być może jest to spowodowane tym, że kupiłam tą roślinę i w sumie drugą, którą kupiłam, też mi umiera wtedy, tego samego dnia. Kupiłam ją po <laughs> zatruciu mega toksycznym, ataku na mnie w mojej własnej pracowni i akurat może, nie wiem, kupiłam je na pocieszenie, a one nie pocieszają mnie. Przyszłam na obiadek do osiedlowego baru, gdzie właściwie codziennie przychodzę, także mega klimacik, mega osiedlowa i taki mam widoczek ze stolika. Typowa osiedlowa, blaszana budowla. Księgowa załatwiona, drukarnia załatwiona. Pokażę Wam, co w ogóle z drukarni przyniosłam, bo jedna klientka sobie wymieniła bluzę z kolekcji Komunia, z kolekcji Grube Baby na trzepaku na taki mini plakat, który wykonałam na specjalne jej zamówienie w formacie, który ona sobie wybrała. Sama tego plakatu jeszcze nie widziałam, więc razem sobie to rozwiniemy. No ogólnie spoko. Bluzę wymieniła na taki plakacik, no okej. Wygląda ładnie. Może wprowadzę to do sprzedaży, może jako kolorowankę. Załatwiłam jeszcze bankomat i kantor, mimo że w jednym bankomacie w ogóle nie mogłam nic wypłacić, to przyjechałam do drugiego i akurat pod tym drugim stała suka policyjna i tam w środku była jakaś dziewczyna i coś spisywała. No i byłam w tym paczkomacie, no i właśnie, bankomacie. I wybieram te pieniądze i słyszę z tyłu głowy coś tam, że Kraść to jest wstyd. I tam dwie takie młode dziewczyny, jakieś takie licealistki czy studentki i te pouczenia od policji. Ja sobie myślę, ja pierdolę. Może laska nie miała kasy na jedzenie i po prostu to zajebała, no i została wezwana policja. Jakby no... Kto w tym kraju kradnie bardziej znaczące rzeczy niż coś z Rossmanna czy z Żabki, bo jakoś nie sądzę, żeby taka młoda laska robiła tam <laughs> kradzieże na jakieś miliony, miliony złotych, tudzież 7 milionów złotych na przykład. Nie rozumiem tego jakby. <laughs> No, ale pewnie takie mają procedury. Szkoda, że w instytucjach państwowych w Polsce procedury są nieistniejące, tudzież niedziałające. Ubrałam tą samą koszulę co wczoraj, bo jeszcze trzeba ją dobrudzić, jeszcze nie śmierdzi, ale ubieram dzisiaj cieńszą kurtkę, jakaś stara kurta z lumpeksu, bo nie chcę się tak zagotować jak wczoraj, bo wczoraj było naprawdę mega gorąco i dziś zresztą też. Zobaczymy, jak będzie, jak będę się czuła, jak będę odczuwała temperaturę, wracając z pracowni o godzinie, nie wiem, 22 albo i później, bo wczoraj na przykład no to już zimno trochę było. Także cieszyłam się, że wzięłam tamtą kurtkę. Ale najwyżej, no co, no po to mam pracownię krawiecką, żeby sobie z niej na przykład zabrać jakąś kurtkę i założę dwie kurtki albo bluzę. Zobaczymy. Akurat tak wyszło, że spotkałam się od razu jak wyszłam z domu z moją koleżanką, którą się widuję rzadko, ale zawsze intensywnie i długo. I poszłyśmy na obiadek i w sumie siedziałyśmy w mojej pracowni, gadałyśmy przez 6 godzin. Tutaj mam płytę Karoliny Czarneckiej, którą kiedyś dostałam. Nawet nie mam jej na czym odsłuchać. I to właśnie ta Karolina Czarnecka zaprosiła mnie do udziału w projekcie swoim córy i 20 chyba 8 października mam online przeprowadzić warsztaty z szycia frotki na jej Instagramie, na Instagramie córy. I właśnie jeszcze mi się przypomniało, że... Znaczy ona mi przypomniała w wiadomości, że muszę nagrać filmik i to jest... Nienawidzę po prostu brać udziału w projektach, w których... Czyli w każdych tak naprawdę, w których gdzieś tam trzeba dostarczyć pakiet zdjęć, dostarczyć swoje bio, dostarczyć jakiś filmik. Po prostu nie cierpię tego, bo jak nagrywam coś na swoje media, no to jakby mogę być sobą, mogę sobie tam pogadać co tylko chcę. A wiecie, no takie jakieś niby coś oficjalne do kogoś na media, no to trochę jakoś inaczej trzeba się postarać wcielić w inną rolę. Dziś od rana, od razu jak wstałam, to musiałam się szybko zbierać do fizjoterapeuty, bo chodzę ostatnio regularnie na masaże, gdyż Miałam niesamowite i nadal w sumie mam migreny i potężny ból kręgosłupa, co nie zmienia jakby nic w tym, że moja praca polega na dźwiganiu po prostu siat potężnych worów każdego dnia. Byłam na obiadku, byłam w lumpie i uwaga, haul lumpeksowy, słuchajcie. Kiedy ubrania z drugiego obiegu to jest po prostu moja praca i wyszukiwanie, przerabianie i szycie. Także wygląda to tak. Dwie potężne torby i ja tak co tydzień właściwie kupuję, żeby mieć materiały do przerabiania. Ale wstąpiłam też do warzywniaka, drogo jak skurwysyn, ale kupiłam poobijane gruszki i jabłka, z których zrobię kompot. Teraz ostatnio dłuższy czas już chodzę w takiej torebeczce Gucci, który Gucci Sruci, którą kiedyś kupiłam w lumpeksie w Łodzi jakieś 6 lat temu chyba. I zawsze w tej torebce mam taką torebkę, którą uszyliśmy z Tomaszem Armadą. I ona tak wygląda, to jest mega taka właśnie siateczka. Polecam link do tej torby, tak, znajdziecie w opisie tego filmu. Link do mojego Instagrama również, bo wszystko u mnie dzieje się na Instagramie, w sensie wszystko. Cała sprzedaż, raczej wszystko to, co jakieś nowości zrobię, stworzę, takie w mini dropach, no bo u mnie to wychodzi tam po kilka sztuk tak naprawdę. Możecie właśnie znaleźć na moim Instagramie, który jest podlinkowany w opisie tego filmu. I co? Zapraszam Was tam, bo tam odbywają się właśnie live'y sprzedażowe, można coś właśnie sobie fajnego u mnie upolować, kupić, jakby wesprzeć moją działalność upcyclingową, która trwa od 3 lat w sumie, a właściwie to od mojego 12 roku życia, odkąd skończyłam 12 lat, czyli już większą część mojego życia tak naprawdę. Pokroję sobie te tańsze owoce, gor, i do gora wrzucam te owoce. Nie bawię się w żadne obieranie, wyciąganie pestek. Nie, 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 absolutnie. Do mnie to by było niepodobne. Dodałam trochę imbiru i dodam cynamonu ze 3 laski takie do tego kompotu, bo dużo mi wyszło. I anyż. Anyż uwielbiam. Dodam aż całą. No to jestem właśnie ja w kuchni. Odłożyłam sobie miskę z wodą, w której płukałam owoce i zanurzyłam w niej właśnie cały rękaw. Biorę stąd tą wodę, idę podlać kwiatki. Jak dobrze, że mam kilka bluz takich z grubymi babami. Mam czerwoną akurat pod ręką, więc się w nią wystroiłam. Robię sobie kawkę i w tym czasie chciałabym przejrzeć te ubrania z lumpeksu i jakoś je podzielić. Taki sweterek. Zdecydowałam, na tamtym coś na szyję, na tym sweterku, to jest bawełniany sweterek, też coś na szyję. Z wełny merino sweterek.
Na to też można naszyć jakąś fajną naszywkę z moimi grubymi babami na trzepaku. Ten wzięłam, bo za 19 zł był i wzięłam, bo pewnie z wełny jest. Bo ja każdą metkę w lumpeksie sprawdzam. Tak, 80% wełny. Także tutaj również będzie naszywka, bo jeśli chciałabym na tym bezpośrednio robić nadruk, sitodruk, tak jak tutaj, no to ten sweter wełniany by się spalił w takim piecu. Szary golfik, t-shirty, które w jakiś sposób na pewno sobie przerobię. Głównie to ja sprawdzam skład. Dla mnie najważniejszy jest skład. Najpierw w dotyku dotykam i sprawdzam skład. Ja w dotyku od razu wiem, czy jest wiskoza, czy jest bawełna, czy plastik, czy co. Z wełną jeszcze nie jestem tak obeznana. Natomiast akryl od razu rozpoznam, bo teraz większość swetrów jest robiona z akrylu, czyli z plastiku po prostu. A następnie przeglądam, jak wygląda ubranie właśnie przy szyi, pod pachami, czy nie ma żadnych plam. Biorę to ubranie i daję mu szansę, daję mu drugą szansę. Właśnie to, że kupuję ubrania w lumpeksie i daję im drugie życie, mogę je właśnie przerabiać, no to dzięki temu mogę mieć w ofercie przeróżne kroje, kolory całego świata, wszystkie rozmiary całego świata, więc to jest zarąbiste. No mam tego trochę, powiem Wam. O, ten jest bardzo fajny, zobaczcie, znalazłam taki w kredki i myślałam, że on jest poliestrowy, no bo taki nadruk na bawełnę, taki nadruk bezpośredni, ale to w dotyku jest bawełna i ewidentnie widać, że on był przez kogoś uszyty. Taki mamy dłuższy rękaw, że to było jakby wydruk chyba na zamówienie, na bawełnie i przez kogoś on był uszyty. Także fajowo, superowo to wygląda. Dodamy grube baby i będzie mega, mega oryginalny. Jedyny na całym świecie. Czarny t-shirt z takim dużym dekoltem w prążek kupiłam dla siebie, bo jak ja zaglądam do mojej szafy, ja nie mam się kompletnie w co ubrać. Naprawdę. Jak ja mam jakiś szał, wpadam w szał, to wyciągam z mojej szafy wszystko, zawożę do pracowni, tnę i przerabiam, przyszywam, przerabiam, sprzedaję, a później lol, miałam ubrania, nie mam ubrań. O, i drugi taki sam t-shirt wzięłam, czarny w prążek dla siebie. Dokładnie dwa takie same. I ciekawostka, jeden kosztował 20 zł, a drugi... A nie, tamten jeden 13 chyba, a drugi 20, także no tak jest w lumpeksach. Kupuję w lumpeksie, bo tak niby jest etycznie. Leginsy z Primarka 18 zł w lumpie. O, a drugie leginsy też z Primarka, co kupiłam dla siebie, 13 zł. Także ja nie wiem, na jakiej podstawie oni to w ogóle wyceniają.
No i tak to jest u mnie ogólnie. Jakoś leci życie z dnia na dzień. Musiałam teraz powziąć mopa, bo <laughs> z tą wodą z miski brudną, którą podlałam niektóre rośliny, to ona się z tych roślin wylała, więc tutaj wszystko, w ogóle moje panele tutaj w pokoju są totalnie wybrzuszone już na zawsze, bo no taki jest właśnie urok hodowania roślin w domu, które się ciągle przelewa. No ale trudno, no w sensie te doniczki coś tam, one są jakieś takie nieszczelne i się przelewają. A update alokazji po dniu wczorajszym chyba lub przedwczorajszym, no to widzicie, alokazja jest bliżej śmierci niż odrodzenia. Właśnie myślę, że... Ale nie tracę nadziei. Ej, hoduję sobie też aloesik, a nawet dwa, bo tu jest jeszcze jeden. Pobieram nóż, słuchajcie. Obcinam mu jakieś, <clears throat> mam nadzieję, niepotrzebne jemu listki i nożem przetnę go wzdłuż.
Wybieram tak paznokciem ten żel z liścia i wsmarowuję w twarz, w dekolt, w dłonie. Używam tego jako jakby toniku. Nie wiem, jak to się mówi, czy serum, czy coś. I na to nałożyłam już swój krem.
Tą roślinkę wzięłam ze śmietnika jako taki właśnie tylko pieniek, bo miał ładną doniczkę i zaczęłam to po prostu podlewać i nagle, nagle, no nie nagle, po pewnym czasie wyrosły gałęzie.
No i ogólnie dużo kwiatków, dużo roślin, bo nie kwiatków mam w domu, po prostu ze śmietnika, z różnych okazji śmietnikowych. Także jak macie w ogóle ochotę posłuchać o tych roślinach, bo już trochę je mam i w sumie żyją, więc to jest mega super, to napiszcie mi proszę w komentarzu, to zrobię taki krótki filmik, mega krótki, postaram się, bo w sumie nie ma, znaczy mogłabym o nich trochę gadać, ale nie aż tak. Ale są ciekawe historie, w sumie za każdą rośliną, jak tak po nich patrzę, to kryje się jakaś fajna historyjka. A tymczasem w ogóle bardzo dziękuję Wam za oglądanie tego vloga, za to, że jeszcze tutaj jesteście, albo albo mam nadzieję, że będziecie, że jakby ufacie mi, że co te 3-4 miesiące albo co pół roku na jakiś filmik tam wstawiam, więc mam jakieś takie zrywy. Mam nadzieję, że tym razem po prostu uda się robić mi to częściej. Dobra, już koniec pierdolenia, do widzenia, do zobaczenia, na pewno do zobaczenia mnie w kolejnym filmie.